Zwycięstwa mają być, a wpłaty potrojone.
A to otwórz konto. Ja!
Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale NGNW i zapraszam na dzisiejszy film. Francuzi w finale, a Maroko rozegra pojedynek o brązowy medal. Karim Benzema być może powróci na zgrupowanie reprezentacji przed meczem finałowym. Miał dostać od Realu Madryt zielone światło. Joao Felix domaga się transferu, nie chce dalszej współpracy z Diego Simeone, a Bayern Monachium rozpaczliwie poszukuje nowego bramkarza. Zostały już tylko dwa pojedynki na mundialu. Dajcie znać, komu kibicujecie. Wpadajcie na naszą grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz, link na dole w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Z kodem NGNW200 otrzymujecie bonus nawet do 200%. Wpłacasz 150, a grasz za 450 zł. Link na dole w opisie. Reprezentacja Francji stanie przed okazją obrony tytułu Mistrza Świata. W półfinałowym starciu trójkolorowi okazali się być lepsi od reprezentacji Maroka, wygrywając 2-0. Bramkę zdobył Theo Hernandez oraz Kolo Muani, który tuż przed zdobyciem bramki pojawił się na murawie. Choć to właśnie Francuzi awansowali do finału, to o wiele więcej mówi się o reprezentacji Maroka, która jako pierwsza afrykańska drużyna dostała się do półfinału mundialu. To oni prowadzili grę, stwarzali szanse na zdobycie gola oraz byli w posiadaniu piłki. Było widać, ile serca wkładają w każdy pojedynek, ponieważ każdy z nich walczył tak naprawdę o każdą piłkę. Z pewnością w planie Marokańczyków było jak najdłuższe utrzymanie czystego konta. Jednak w piątej minucie tego meczu Theo Hernandez swoim uderzeniem wyprowadził trójkolorowych na prowadzenie. Maroko od razu ruszyło jednak do ataku i przez większość meczu to oni wymuszali na Francji rozpaczliwe interwencje. Kolo Muani swoim trafieniem podciął im skrzydła i dlatego końcówka nie była już tak emocjonująca. W niedzielę Francuzi o złoto zmierzą się z reprezentacją Argentyny. To będzie starcie dwóch gigantów z Paris Saint-Germain, Leo Messiego oraz Kyliana Mbappé. Podczas meczu półfinałowego nie zabrakło pięknych scen. Kylian Mbappé i Achraf Hakimi przed meczem serdecznie się przywitali, a już po meczu to Francuz pocieszał prawego obrońcę Paris Saint-Germain, wymieniając się przy tym koszulkami z historycznej rywalizacji. Karim Benzema może dołączyć do drużyny narodowej tuż przed finałowym spotkaniem. O powrocie napastnika Realu Madryt mówiło się jeszcze przed meczem z Polską w 1/8 finału. Francuz podobno w tym momencie trenuje już na pełnej intensywności. W każdym razie selekcjoner Francji Didier Deschamps bardzo niechętnie odpowiada na pytanie o powrót Karima Benzemy. Został on wykluczony przed samym mundialem z powodu kontuzji uda i jeżeli nie pojawi się w niedzielnym finale, to straci okazję do zostania mistrzem świata. Ale jeżeli wierzyć temu, co FIFA powiedziała kilka tygodni temu, to i tak, i tak piłkarz Realu Madryt dostanie medal. 4 lata temu został odsunięty od kadry z powodu zamieszania z Valbueną.
Joao Felix być może opuści Atletico Madryt. Portugalczyk do Madrytu został sprowadzony za naprawdę gigantyczne pieniądze. Wówczas kosztował 127 milionów euro. Piłkarz jednak na boisku bardzo rzadko udowadniał zasadność aż tak wysokiej ceny i w dodatku nie dogaduje się z Diego Simeone. Stąd w tym momencie pojawia się nacisk jego i jego otoczenia na opuszczenie Wanda Metropolitano. Chętnych ponoć nie brakuje. Duże zainteresowanie wyrażają drużyny z Premier League, Manchester City, Arsenal czy też Aston Villa. Z pewnością każdy z tych klubów mógłby zaoferować wielkie pieniądze, które zadowolą Felixa, jak i Atletico Madryt. Aczkolwiek piłkarzowi zależy na grze w europejskich pucharach, no a tego Aston Villa nie jest w stanie mu zapewnić. Występujący w Lidze Europy Arsenal być może przekona go do siebie, gdyż zwolniło się miejsce z przodu pola. Gabriel Jesus nie zagra przez najbliższe 3 miesiące z powodu kontuzji kolana, którego doznał na mundialu w Katarze. A czy ty widziałbyś Joao Felixa jako kanoniera? Daj znać na dole w komentarzu. Bayern Monachium poszukuje zastępstwa dla Manuela Neuera i to oznacza możliwy powrót bramkarza z wypożyczenia, choć jeszcze kilka dni temu to nie było możliwe. Manuel Neuer w Bayernie Monachium, jak i reprezentacji Niemiec jest nie do ruszenia. To pewny punkt swojej drużyny, choć w tym roku na mundialu prezentował się raczej średnio. Po powrocie z nieudanego dla Niemców mundialu były bramkarz Schalke złamał nogę podczas jazdy na nartach, a to wyklucza go z gry do końca tego sezonu. Drugi bramkarz Gwiazdy Południa Sven Ulreich nieraz zastępował Manuela Neuera, aczkolwiek władze klubu chcą kogoś pewniejszego, stąd też pomysł na powrót Aleksandra Nubla. Bramkarz w tym sezonie jest wypożyczony do AS Monaco i co bardzo ważne, to w umowie nie ma zapisu o możliwości przedwczesnego powrotu do Niemiec, czyli wcześniejszego zakończenia umowy. Dlatego też AS Monaco oczekuje sporego odszkodowania za zerwanie umowy, a Bawarczycy w tym momencie za wszelką cenę będą chcieli go z powrotem sprowadzić, choć jeszcze kilka dni temu mieli rozmawiać z bohaterem reprezentacji Chorwacji, Dominikiem Livakovicem, aczkolwiek w tym momencie ten transfer już raczej upadł. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Pamiętajcie, że możecie ocenić ten film, będzie mi bardzo miło. Zajrzyjcie na naszą grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz, link na dole w opisie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!